Witam Was, Redmasterize i zapraszam na kolejny odcinek o symulatorze epidemii w grze Minecraft. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jak on działa i tak naprawdę pokazać, że wystarczą cztery command bloki, aby ten symulator uruchomić. Przypomnę najpierw, jak działa nasz symulator. No więc mamy owce, które y, mogą mieć różny kolor. Owce koloru białego są owcami zdrowymi, owca koloru zielonego jest chora i może, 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 może zarażać inne owce, y, po czym swój kolor zmieni na kolor szary po pewnym czasie. Y, to oznacza, że ta owca jest odporna na zarażenie i potem znowu wyzdrowieje y, do koloru białego. Klucz działania tego systemu to N B T tag o nazwie wiek i ten N B T tag działa tak, że jeżeli go ustawimy na jakąś wartość, na przykład sto, no to on będzie dążył do zera. I co tick gry będzie się zmniejszał o, wart-, o wartość równą jeden, czyli tam po dziesięciu tickach gry będziemy mieli tą wartość równą dziewięćdziesiąt, potem osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, e, aż osiągniemy wartość zero, gdzie ta wartość się już zatrzyma. I już nie będzie się dalej zmniejszać, jakby zawsze gra dąży do tego, żeby ten N B T tag był równy zero. No i mamy cztery command bloki, które tak naprawdę nam określają całe działanie symulatora. No więc tak jak pamiętamy z tego, co zobaczyliśmy, zobaczyliśmy przed chwilą, musimy jakoś odmierzyć czas tej epidemii. No ale najpierw jak zarazić dwie owce? Zarażamy dwie owce w taki sposób, że każdej owcy koloru zielonego każemy wywołać komendę, która zarazi wszystkie owce do, dookoła. No więc jakby z perspektywy już tej owcy wywołujemy komendę, która każe wszystkim owcom w, na, na dystansie zero jeden, czyli w najbliższym otoczeniu i kolorze białym, yy, zmienić swój kolor na kolor zielony. Yy, no i to jest właśnie cały proces zarażania w tej, w tej grze. Znaczy każdej owcy koloru zielonego każemy, aby kazała każdej owcy koloru białego w swoim otoczeniu zmienić swój kolor na kolor zielony. No i w tym momencie musimy jakoś odliczać czas epidemii, czas tego, ile ta owca będzie chora. Robimy to przy pomocy tego N B T tagu age. No i żeby taką wartość odliczyć, to musimy wszystkim owcom zdrowym, czyli wszystkim owcom o kolorze białym, ustawić wartość wieku na wartość dwieście. W tym przypadku te, te wartości trochę zmodyfikowałem, żeby to się szybciej działo tutaj w naszej prezentacji. Yy, ustawiamy na wartość dwieście. No i ten command block, jak widać, jest command blockiem, który cały czas działa, więc on wszystkim owcom zdrowym non-stop zmienia wartość na wartość dwieście. Yy, czyli tak naprawdę wszystkie owce białe cały czas mają ten age równy dwieście. Mimo tego, że on się zmniejsza o jeden, no to po tiku znowu wróci do wartości dwieście. Yy, no więc mm, będziemy używać tej wielkości do tego, żeby odmierzyć czas epidemii, ponieważ owce uzdrawiamy wtedy, kiedy jej wartość wieku jest równa zero. Znaczy wszystkim, y, każdej, każemy wyko-, wykonać komendę y, zmieniającą kolor y, owcy na kolor biały, y, w każdej owcy, która mm, ma tą wartość wieku równą y, zero.
No i w ten sposób tymi trzema command blokami tak naprawdę możemy obcykać całą epidemię, no bo to już wystarczy, to już jest cała epidemia. No ale my jeszcze chcemy mieć uodpornienie naszych owiec, no więc wykonujemy komendę, która te owce uodparnia. Każemy każdej owcy, która ma wiek równy czterdzieści, czyli gdzieś pomiędzy tą wartością dwieście a zero, aby zmieniła ta owca swój kolor na kolor osiem B, czyli na kolor szary. Co, co to nam daje? Daje nam to to, że kolor owcy ciągle nie, że wartość wieku owcy nie jest ustawiana na dwieście non-stop, ponieważ to było ustawione tylko dla owiec o kolorze białym, a jednocześnie taka owca nie może być zarażona, ponieważ zarażaliśmy owce tylko, które były w najbliższym otoczeniu, ale miały kolor biały. Czyli taka owca jest w takim stanie pośrednim. Ciągle jej spada wiek, ale nie może być zarażona. No i właściwie to są wszystkie komendy, które tyczą się tego symulatora. No i to by było na tyle w symulatorze epidemii. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Wszystkie komendy wstawię oczywiście w opisie do tego filmiku. No i zachęcam Was do pobawienia się tym symulatorem, ponieważ może nie daje on super dokładnych wyników, no ale charakterystykę epidemii potrafi odzwierciedlić. Trzymajcie się, ja się nazywam redmasterize, do usłyszenia.